I Felicja, nasza kochana koleżanka, mówi: kurczę pieczone, jak już to stypendium dostanę, to kupię sobie manilę i wsunę na jedno posiedzenie. Myśmy mówi: Fela, jeżeli ją chrupiesz na jedno posiedzenie, to my ci ją fundujemy. Dobrze, zakład, dobrze, w porządku. Pozbieraliśmy tam pieniądze, kupiliśmy. A manila to było pojęcie czekolady socjalistycznej, taka długa, 200-gramowa czekolada. Fela, daliśmy Feli tę czekoladę, Fela siada, chrup, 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 jak wiewiórka wsunęła, wpieprzyła całą tę czekoladę. Donieśli. Koleżanko, robotnicy tak ciężko pracują na wasze stypendium, a wy wpieprzacie manilę na jedno posiedzenie.